Dzisiejszym narzędziem, o którym sobie parę słów powiemy i wypróbujemy je w działaniu, jest zgrzewarka do rur marki Neo o numerze katalogowym 21-001. Zgrzewarka jest zapakowana w porządną, solidną metalową walizkę, aby chronić narzędzie podczas transportu, przenoszenia. W skład zestawu wchodzi zgrzewarka o mocy 600 W, 4 tuleje grzewcze i statyw do zamocowania urządzenia w trakcie pracy, aby praca przebiegała bezpiecznie. Aby przygotować taką zgrzewarkę do pracy, wyciągamy z opakowania. Najlepiej zamontować sobie ją zaraz w uchwycie. I ze względu na konstrukcję możemy jednocześnie zgrzewać dwie średnice rur. Przykładowo średnicę 20 mm. Kamień grzewczy składa się z dwóch części. Kamień, tuleja to są dwa słowa, które możemy używać, dwa terminy. Obydwa są prawidłowe. Przykręcamy taką tulejkę, nie przykręcamy jej bardzo mocno. Dlaczego? Dlatego, że jak wiemy z fizyki, podczas nagrzewania materiały rozszerzają się. Gdybyśmy bardzo mocno przykręcili tą tuleję, możemy doprowadzić do jej uszkodzenia, czyli pęknięcia. Są tutaj takie dwa miejsca. W jedno miejsce wkładamy klucz. Jest śruba sześciokątna z łbem sześciokątnym. W drugiej części tulei jest otwór i delikatnie dociągamy tak, tylko żeby tuleja była pewnie zamontowana. Możemy również zamontować większą średnicę tulei, przykładowo 25. Zasada jest tylko taka, że większą tuleję mocujemy na większej części talerza grzewczego.
I tak samo jak przy tulei o mniejszej średnicy, delikatnie, z wyczuciem dokręcamy tuleję grzewczą. Dlaczego zakładałem je właśnie w tym momencie, a nie po rozgrzaniu? No to chyba już odpowiedź sama narzuca się. Byłoby to mniej komfortowe, jeżeli ta płyta byłaby nagrzana do 260 stopni Celsjusza. Za chwilę przystąpimy do zgrzewania.